Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Asasyn zero osiem z tej strony. Witam w kolejnym odcinku z serii XPERIA Play dziesięć minut z, w której jak widzicie gra Crazy Taxi. Tak więc rozpoczynamy rozgrywkę. Yy, słuchajcie, jako że mam baterii tylko na dziesięć minut, tak więc myślę, że powinniśmy się wyrobić. Yy, pokażę Wam tutaj mm, pracuj, coś jak pracowanie w pięć minut. E, słuchajcie, Crazy Taxi, sama nazwa mówi, e, taka zwariowana taksówka. Myślę, że ogarniacie temat. Ok, wybieramy teraz sobie kierowcę. Bierzmy sobie Axela. Ok, tak więc rozpoczynamy rozgrywkę. I ruszamy. Zatrzymujemy się tutaj. E, w ogóle sterujemy y, triggerami, co jest, co mnie trochę zdziwiło na początku. W ogóle kieruje się całkiem, myślę, całkiem spoko, tyle że czasami gra ma y, takie lekkie, y, o widzicie, właśnie takie lekkie, nie wiem jak to nazwać, no bo to nie są zwiechy, tylko po prostu tak czasami gra e, tutaj szaleje. Ok, lecimy po następnego klienta. Słuchajcie, w grze chodzi o to, żeby po prostu przewieźć na miejsce daną osobę i żeby trochę również zarobić na piwku, czyli po prostu mm, wariować na trasie. Ok, teraz może zarobimy troszeczkę wyskakując sobie o jakieś tam napiwki nam wpadają, jak widzicie. Ok, ciśniemy oporowo. Słuchajcie, yy, sobota. Jak widzicie, XPERIA Play oczywiście na waszych ekranach. A jutro, wiadomo co jutro, o godzinie dwunastej misterix G T A San Andreas, odcinek dwudziesty drugi, w której Godzilla. Odcinek siedzi już na YouTubie od paru dni i myślę, że wam się spodoba. Okej, teraz ciśniemy do tyłu. No ciśnij, ciśnij, ziomek.
I jadą. Tak więc słuchajcie, no myślę, że odcinek wam przypadnie do gustu. Jeśli nie, no to... to cóż. Ale nie, no myślę, że każdy odcinek cieszy się powodzeniem. Więc myślę, że i ten będzie całkiem spoko. Jeśli śledzicie fanpage'a, to wiecie, że zabieram się za odcinek dwudziesty trzeci, to znaczy już powoli zaczynam nagrywanie. I idzie mi to naprawdę, myślę, że całkiem dobrze. I planuję odcinek albo puścić na koniec wakacji, albo zaraz na początek roku szkolnego. To wszystko będzie zależało od wyświetleń odcinka dwudziestego drugiego. Spytacie, kto w odcinku, jaki potwór? Odpowiem wam tak, odpowiem wam tak. W odcinku dwudziestym drugim będzie spoiler, tak więc oglądajcie do końca. Od razu tutaj was uczulam, oglądajcie odcinek do końca. A wtedy się dowiecie, jaki potwór pojawi się w odcinku dwudziestym trzecim. Natomiast co do Crazy Taxi, jak widzicie, prowadzi się całkiem fajnie. Gra jest naprawdę, myślę, że całkiem spoko. Na pewno lepsza od Prince of Persia z zeszłego tygodnia. Aha, no i oczywiście, bo zapomniałem dodać, w, w opisie jest ankieta, do, w, w której możecie głosować na kolejne tytuły, jakie pojawią się w Xperia Play. O kurczę, szybko ciśniemy. Oj, tutaj mogłem sobie zajebistego, zajebiście nabić trochę pieniędzy na piwka. Szybko, szybko, trzy sekundy, dwie, jedna. Jest, szybko, szybko, zatrzymuj się. No nie. Było tak blisko. A nie, możemy dalej jechać chyba. Dawaj, ziomek, no. No, propsów to my nie dostaliśmy. Okej, teraz jesteśmy tutaj. Kolejny. Kolejny zawodnik. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście wczorajszego filmiku, a mianowicie z okazji siedemdziesiątej rocznicy Powstania Warszawskiego, wybuchu Powstania Warszawskiego, pojawił się film dotyczący właśnie yy, tego wydarzenia, a raczej nawiązujący do tego wydarzenia, a mianowicie gameplay z gry Enemy Front. Zapraszam serdecznie.
Trochę tam pogadałem na tym gameplayu, tak więc warto obejrzeć, dowiedzieć się trochę i nie zawracać już gitary o niektóre info, ponieważ tam podałem konkrety. Jazda pod prąd, wow. No ale naszemu klientowi się to podoba. Kurde, już po czasie, już jest źle. O, wyskoczył, spoko, nie ma problemu. No już nie zdążymy pewnie. No, czas nam się skończył. Ok, słuchajcie, siódma minuta tego gameplayu. No, licencja C. Całkiem ok. Yy, nie rejestruj nic, na razie tam. Ok, słuchajcie, zostały nam trzy minuty baterii. Na szybkości sprawdzimy jeszcze coś. Eee, nie, czekajcie, cofniemy i zobaczymy original, co to jest. Albo nie, mm, Crazy Box, to mnie zastanawia. Oj, dobra. Tutaj mamy jakieś coś innego. Dobra, original, sprawdźmy jeszcze na szybko. Play by Arcade Rules. Sprawdzimy na szybkości. Ja tutaj przypominam jeszcze raz, jutro misterix. Teraz może kobitką sobie pojedziemy. Yy, I słuchajcie, zapraszam do ankiety, która jest w opisie. Ojej, nie w tą stronę. Głosujcie na gry i zobaczymy, co tam za tydzień się pojawi. Ja, słuchajcie, powoli będę kończyć, ponieważ ta bateria czuję, że za moment padnie. Ale chociaż do, tutaj dowiozę tą panią, żeby nie było bulwersów. No jak widzicie, dzieje się dzieje w tej grze. Ale gra się całkiem przyjemnie, nie jest ona nudna ani z, tym, z tych rzeczy. Fajny zabijacz czasu, jeśli posiadacie Xperia Play. Ja tą grę polecam. Kurde, no co jest?
Nie rozumiem tego trybu gry. Ale dobra, słuchajcie, bo bateria za chwilę padnie. Yy, dzięki za obejrzenie tego yy, odcinka. Jak widzicie, Crazy Taxi naprawdę fajna gra. Ja polecam, jeśli posiadacie Xperia Play. No i cóż, żeby nie przedłużać, yy, dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia jutro w misterixie. Za tydzień zobaczymy, co wyjdzie w ankiecie. No i to wszystko. Dzięki i do zobaczenia. Do następnego. Cześć. Gramy dalej. Yy, także lecimy, żeby tylko nie spaść, bo to jest najważniejsze. Tak więc trzeba to dokładnie wszystko dobrze rozegrać.